Do iniekcji domięśniowej oczywiście będzie nam potrzebny środek do dezynfekcji, gaziki jałowe i strzykawka z igłą. Tak jak mówiłam, igła może być albo zielona, albo żółta, czyli ósemka albo dziewiątka. Dzisiaj pokażemy tylko technikę trzymania igły strzykawki do iniekcji domięśniowej, natomiast miejsca wkłucia, niebezpieczeństwa, przeciwwskazania i wskazania oczywiście przedstawimy w formie pisemnej. Przygotowujemy gazik, igła, strzykawka, dezynfekcja i gazik. Do iniekcji podskórnej technika trzymania była w ten sposób, tak, pamiętacie? Natomiast do iniekcji domięśniowej nie trzymamy jak na filmach. Trzy palce trzymają strzykawkę, piąty palec trzyma nasadkę igły, tak? Tak jak mówiłam wcześniej, igłę musimy zawsze trzymać, czyli trzy palce, czwarty, piąty trzymamy nasadkę. W ten sposób taka technika do podawania domięśniowo. Iniekcję domięśniową wykonujemy pod kątem 90 stopni, czyli pod kątem prostym. To jest technika wykonania iniekcji domięśniowej. I ruchem zdecydowanym wykonujemy iniekcję domięśniową. I znowu to samo, to co było przy iniekcji podskórnej, aspirujemy, czyli musimy sprawdzić, czy nie jesteśmy w naczyniu. Dwa sposoby. Odłączenie igły od strzykawki, nie mam krwi, czyli jest ok. A drugi sposób to jest odciągnięcie tłoczka w górę. Nie pokaże nam się krew, też jest prawidłowo. I pomalutku możemy iniekcję podawać, nie zapominając o tym, żeby trzymać igłę. Lewą ręką trzymamy, oczywiście osoby praworęczne, lewą ręką trzymamy igłę, żeby w momencie, kiedy aspirujemy, podłączamy z powrotem, podajemy, żeby ta igła nam się nie przesuwała, nie przemieszczała się w tkankach, bo tam wtedy może też dojść, że gdzieś naczynie trafimy. Cały czas lewą ręką trzymamy igłę, żeby w miejscu ona była i podajemy pomalutku lek domięśniowy.
Dlaczego pomału? No igła jest cienka. Jak szybko to zrobimy, zrobimy takie ciśnienie, że pacjenta będzie bardzo bolało, ale po drugie możemy porozrywać tkanki. Podałyśmy gazik i wyjmujemy takim zdecydowanym ruchem. To jest wykonanie iniekcji domięśniowych. Polecimy jeszcze pacjentowi, żeby chwilę przytrzymał sobie gazik, żeby gdzieś przy wyjmowaniu nie pojawiła się krew. Jeszcze istotną sprawą, jaką chciałam Państwu przedstawić, to są dwa rodzaje strzykawek mam tutaj i za chwilę Wam powiem, o co mi chodzi, tylko nabiorę tą drugą strzykawkę też soli fizjologicznej. I zobaczcie Państwo, mamy dwie strzykawki. Ta ma końcówkę na środku, więc nie ma problemu, a ta ma końcówkę z boku, strzykawka. I teraz tak, ważna informacja do iniekcji dożylnych, podskórnych, żeby nie było powietrza, więc musimy wypuszczać to powietrze. Natomiast jak to robimy? Możemy wypuścić powietrze. Źle się zorganizowałam. Na przykład trzymając, tak zrobię, bo zobaczcie Państwo, ta końcówka jest z boku. Jak weźmiemy prosto strzykawkę, to też może nam się nie odpowietrzyć, czyli zawsze gdzieś to powietrze będzie na górze. Zobaczcie, jak tak zrobię, tu już płyn jest w końcówce, a tu jeszcze dalej mam powietrze, tak? Czyli musimy tak doprowadzić tą strzykawkę, żeby było powietrze u góry, czyli tak po skosie troszeczkę. To jest jedna rzecz, ale możemy też wypuszczać powietrze, jak nałożymy sobie igłę. Nałożymy igłę i teraz tak, to co cały czas mówiłam, że zawsze jednym palcem trzymamy nasadkę igły, żeby przypadkiem nam igła nie wystrzeliła, tak? Robimy ciśnienie w strzykawce, igła nam wystrzela w oko, w rękę gdzieś tam pacjenta, koleżanki. Zawsze musimy przytrzymać igłę i wtedy wypuszczamy powietrze. Mamy już płyn? Mamy. To jest jeden sposób przy strzykawkach, które mają z boku. Natomiast strzykawka, która ma na środku, to nie będzie problemu, bo ona mamy prosto i nam powietrze wychodzi. Ewentualnie możemy, jak już mamy igłę założoną, Również trzymamy, możemy jednym palcem trzymać i teraz ten bąbelek, ten powietrza musi się znaleźć zawsze na środku, tak? Na tym miejscu, gdzie jest nasza końcówka strzykawki. Mamy i już nie mamy powietrza. Istotną rzeczą to jest przy iniekcjach dożylnych, podskórnych. Dlaczego nie jest taki istotny domięśniowy? Bo zobaczcie, mam powietrze. Jeżeli wykonuję iniekcję domięśniowo, jeszcze raz pokażę technikę trzymania, tak? Trzymam i zdecydowanym ruchem wbijam, aspiruję. I zobaczcie, powietrze cały czas mam na górze, tak? I jak będę podawała lek, to zawsze to powietrze będzie na górze. Staramy się, żeby wypuszczać to powietrze, tak? Żeby nie było tego powietrza w strzykawce i podajemy.